Twoje nogi mogą starzeć się szybciej niż myślisz. Z każdym rokiem po siedemdziesiątym tracimy około trzy procent siły mięśniowej w nogach, ale to nie musi być wyrok. Wiele osób nie wie, że małe zmiany w codziennej rutynie mogą zrobić ogromną różnicę między zachowaniem niezależności a zależnością od pomocy w podstawowych zadaniach. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak trudne byłoby nie być w stanie samodzielnie wstać z krzesła lub pokonać kilku stopni? Pokażę Ci, jak zapobiec śmierci Twoich nóg przed czasem z praktycznymi wskazówkami i prostymi ćwiczeniami, które możesz zacząć dzisiaj. A najlepsze? Nie potrzebujesz drogiego sprzętu ani siłowni. Naturalne zużycie nóg wkracza w rzeczywistość, którą wiele osób woli ignorować – starzenie się mięśni. Przekształcenia w naszym ciele nie muszą być postrzegane jako wyrok, ale jako naturalny proces, który możemy inteligentnie zarządzać. Stopniowa redukcja masy mięśniowej, znana naukowo jako sarkopenia, zaczyna się od trzydziestego roku życia i nasila się po siedemdziesiątym roku życia. Nasze mięśnie nie są statycznymi strukturami, ale żywymi organizmami, które nieustannie reagują na bodźce, jakie otrzymujemy. Wyobraź sobie swoje nogi jako skomplikowany mechanizm, który wymaga regularnej konserwacji. Każdy ruch, każdy krok, każdy mały wysiłek przyczynia się do ich zachowania lub pogorszenia. Krążenie krwi, kluczowe w tym procesie, staje się z czasem coraz mniej efektywne, co zmniejsza zdolność do odżywania i dotleniania mięśni. Czynniki wpływające na to zużycie są liczne: siedzący tryb życia, niewłaściwe odżywianie, brak odpowiednich ćwiczeń, a nawet genetyka. Jednak najważniejsze jest zrozumienie, że nie jesteśmy więźniami tych warunków. Mamy wpływ na nasze zdrowie mięśniowe. Nowoczesna medycyna potwierdza, że możemy znacząco spowolnić ten proces degeneracyjny. Badania wykazują, że osoby, które utrzymują odpowiednią rutynę aktywności fizycznej, mogą zachować znacznie więcej masy mięśniowej i jakość ruchu niż osoby całkowicie nieaktywne. Sekret nie leży w wykonywaniu wyczerpujących ćwiczeń, lecz w zrozumieniu sygnałów płynących z własnego ciała i zapewnieniu odpowiednich bodźców. Kontrolowane ruchy, specyficzne rozciąganie i dieta bogata w białko mogą całkowicie zmienić dynamikę mięśniową. W tej chwili musisz obalić przekonanie, że starzenie się oznacza koniecznie utratę zdolności. Twoje nogi mogą nadal być mocne, zwinne i funkcjonalne, jeśli zrozumiesz podstawowe mechanizmy ich utrzymania. Utrata masy mięśniowej nie jest nieuniknionym przeznaczeniem, ale procesem, którym możemy zarządzać z wiedzą, troską i zaangażowaniem. Każdy mały gest się liczy, każdy ruch ma znaczenie. Twoja podróż w kierunku zachowania masy mięśniowej zaczyna się od zrozumienia, że masz o wiele większą moc, niż myślisz, nad swoim ciałem. Mobilność i krążenie to fundamentalne elementy do zrozumienia zdrowia nóg, szczególnie po siedemdziesiątym roku życia. Wyobraź sobie swoje ciało jako skomplikowaną sieć komunikacyjną, w której każdy mięsień, staw i naczynie krwionośne odgrywa kluczową rolę w twojej zdolności ruchu.
Mobilność nie polega tylko na przemieszczaniu się z miejsca na miejsce, ale na utrzymaniu niezależności i jakości życia. Kiedy mówimy o krążeniu, mamy na myśli przepływ krwi, który odżywia każdą komórkę Twojego ciała. W miarę upływu lat ten system może stać się mniej efektywny, co prowadzi do mniejszego dotlenienia mięśni i potencjalnego zmniejszenia siły. Jednak to nie oznacza wyroku ostatecznego. Specjaliści w dziedzinie gerontologii podkreślają, że ciało ludzkie utrzymuje zdumiewającą zdolność adaptacji, nawet w starszym wieku. Kluczem jest zrozumienie mechanizmów wewnętrznych i zapewnienie odpowiednich bodźców do utrzymania właściwego funkcjonowania. Siła mięśniowa, inny niezbędny składnik, nie musi drastycznie spadać z wiekiem. Badania pokazują, że osoby, które utrzymują rutynę odpowiednich ćwiczeń fizycznych, mogą znacząco zachować swoją masę mięśniową i funkcjonalność. Twój układ mięśniowo-szkieletowy nieustannie reaguje na wyzwania, którym go poddajesz. Kiedy wykonujesz kontrolowane i specyficzne ruchy, stymulujesz produkcję białek mięśniowych, poprawiasz elastyczność i zwiększasz wytrzymałość. To jak realizacja konserwacji prewencyjnej Twojego ciała. Krążenie krwi może zostać zoptymalizowane poprzez proste ruchy, rozciąganie i techniki oddechowe. Każdy gest wpływa na utrzymanie elastyczności i efektywności naczyń krwionośnych, zapewniając, że składniki odżywcze docierają w odpowiedni sposób do mięśni nóg. Zrozumienie tych koncepcji nie polega tylko na przyswajaniu informacji technicznych, ale na przekształcaniu wiedzy w działanie. Twoja podróż w kierunku zachowania masy mięśniowej zaczyna się od świadomości, że masz znacznie większą moc nad swoją kondycją fizyczną, niż mogłeś sobie wyobrazić. Mobilność nie musi być postrzegana jako zasób, który się wyczerpuje, ale jako umiejętność, która może być nieustannie uprawiana i wzmacniana, niezależnie od wieku. Twoje ciało to niezwykły instrument, zdolny do przekształcania się i zaskakiwania, gdy otrzymuje odpowiednią opiekę. Porozmawiajmy bezpośrednio o tym, jak utrzymać zdrowe nogi po siedemdziesiątym roku życia. Na tym etapie życia musisz zrozumieć, że każdy ruch się liczy, a małe działania mogą mieć ogromny wpływ na Twoją jakość życia. Pierwszą fundamentalną poradą jest praktykowanie prostych i bezpiecznych ćwiczeń. Nie mówimy o czymś skomplikowanym lub wymagającym dużego wysiłku. Ruchy takie jak lekkie rozciąganie, kontrolowane spacery i ćwiczenia przy użyciu krzesła mogą całkowicie odmienić zdrowie Twoich nóg. Spacer na przykład to doskonałe ćwiczenie dla tych, którzy chcą utrzymać mięśnie w ruchu. Zacznij od dziesięciu minut dziennie, stopniowo zwiększając czas w miarę swoich możliwości. Sekret tkwi w regularności, a nie intensywności.
Twoje ciało podziękuje za każdy odpowiedzialnie zrealizowany krok. Inną ważną strategią jest odpowiednia hydratacja. Wiele osób nie dostrzega, ale woda odgrywa kluczową rolę w utrzymaniu zdrowia mięśniowego. Picie co najmniej dwóch litrów dziennie wspomaga krążenie krwi, zapobiega skurczom i utrzymuje mięśnie w lepszej elastyczności. Ćwiczenia wzmacniające mięśnie również są kluczowe, ale spokojnie, nie musisz podnosić ciężkich ciężarów. Ruchy takie jak schodzenie i wchodzenie po schodach, przysiady z użyciem krzesła jako wsparcia i wykonywanie specyficznych ćwiczeń rozciągających mogą przynieść ogromne korzyści. Odżywianie jest kolejnym kluczowym składnikiem. Chude białka, warzywa, owoce i pokarmy bogate w wapń to ważni sprzymierzeńcy w zachowaniu masy mięśniowej. Twój talerz powinien być kolorowy i zróżnicowany, aby zapewnić organizmowi wszystkie niezbędne składniki odżywcze. Odpoczynek i regeneracja są równie ważne. Twoje ciało potrzebuje chwil wytchnienia, aby przetworzyć otrzymane bodźce. Śpij dobrze, unikaj stresu i ucz się słuchać sygnałów, które wysyła twoje ciało. Pamiętaj zawsze, nie ma wieku, aby zacząć dbać o siebie. Każdy dzień to nowa okazja, aby wzmocnić nogi, poprawić swoją mobilność i zdobyć lepszą jakość życia. Twoja podróż w kierunku własnej opieki zaczyna się teraz, od małych i konsekwentnych kroków. Teraz zanurzymy się w ćwiczenia, które można wykonywać bezpośrednio w domu, bez potrzeby drogiego sprzętu czy specjalistycznych miejsc. Sekret tkwi w zrozumieniu, że każdy ruch, nawet najprostszy, przyczynia się do zdrowia twoich nóg. Wyobraź sobie ćwiczenia, które można wykonać obok ulubionego fotela lub przy ścianie. Zaczniemy od ruchów rozciągających, które pomagają poprawić elastyczność i zapobiegają sztywności mięśni. Fantastycznym ćwiczeniem jest uniesienie pięt, trzymając się krzesła dla wsparcia. Wykonuj to powoli, czując rozciąganie w łydkach i wzmacniając mięśnie nóg. Innym interesującym ruchem są mini przysiady przy użyciu krzesła jako wsparcia. Nie musisz zniżać się całkowicie, wystarczy delikatny ruch w dół przy zachowaniu kontroli nad ciałem. To bezpośrednio angażuje mięśnie ud i wzmacnia kolana, co jest kluczowe dla zachowania mobilności. Ćwiczenia podnoszenia nóg również są doskonałe. Siedząc, prostuj jedną nogę do przodu i trzymaj ją przez kilka sekund, zmieniając nogi. Ten ruch wspomaga krążenie krwi i wzmacnia mięśnie przedniej części uda. Dla osób, które mają większą sprawność, krótkie spacery są niezbędne. Chodzenie po swoim otoczeniu, wykonując małe trasy, stymuluje krążenie i utrzymuje mięśnie aktywne. Ważne jest, aby robić to regularnie, nawet jeśli są to zaledwie kilka minut dziennie. Oddychanie i koncentracja również są częścią tych ćwiczeń. Oddychaj głęboko podczas ruchów, zwracając uwagę na każdy mięsień. Ta więź między umysłem a ciałem zwiększa rezultaty i sprawia, że praktyka staje się bardziej świadoma. Pamiętaj, że klucz nie leży w ilości, ale w jakości i konsekwencji ruchów. Respektuj swoje ograniczenia, obserwuj, jak twoje ciało reaguje i wprowadzaj niezbędne korekty.
Każda osoba ma unikalną kondycję fizyczną, a najważniejsze jest stworzenie rutyny, która będzie przyjemna i możliwa do utrzymania. Nie bój się zaczynać powoli. Każdy ruch jest lepszy niż żaden ruch. Twoje nogi docenią każdy mały wysiłek, każdy bodziec, który zapewniasz. Zdrowie mięśniowe buduje się dzień po dniu, z cierpliwością, miłością i zaangażowaniem. To normalne, że decydując się na zadbanie o zdrowie nóg po siedemdziesiątym roku życia, napotykasz różne wyzwania, które wydają się nie do pokonania. Wiele osób rezygnuje, zanim jeszcze zacznie, pokonanych zniechęceniem lub strachem przed brakiem możliwości realizacji zaproponowanych ćwiczeń. Psychiczne bariery są często trudniejsze do przezwyciężenia niż fizyczne. Myśl, już jestem za stary lub już nic nie mogę zrobić, może zablokować jakąkolwiek inicjatywę zmiany. Prawda jest jednak taka, że twój umysł ma niesamowitą moc przezwyciężania ograniczeń narzuconych przez czas. Brak motywacji stanowi dużą przeszkodę. Wiele osób czuje, że ćwiczenia są zbyt skomplikowane lub że nie przyniosą znaczących rezultatów. Kluczowe jest obalenie tej idei. Każdy ruch, niezależnie jak mały, stanowi ważny krok w zachowaniu zdrowia i mobilności. Strach przed zranieniem również paraliżuje wiele osób. To naturalne, że czujesz niepokój, rozpoczynając jakąkolwiek aktywność fizyczną po siedemdziesiątym roku życia. Aby to przezwyciężyć, polecam zaczynać od bardzo łagodnych ruchów, zawsze pod okiem specjalisty i zwracając uwagę na sygnały wysyłane przez własne ciało. Izolacja może być kolejnym znaczącym wyzwaniem. Wykonywanie ćwiczeń w samotności może wydawać się zniechęcające. Ciekawą strategią jest poszukiwanie towarzystwa, czy to członka rodziny, przyjaciela, czy też uczestnictwo w grupach aktywności dla osób starszych. Interakcja społeczna zamienia ćwiczenie w przyjemny moment. Istniejące ograniczenia fizyczne nie mogą być postrzegane jako całkowita przeszkoda. Zawsze można znaleźć adaptację do każdej kondycji. Na przykład kolano z artrozą nie oznacza niemożności ruchu, lecz konieczność różnorodnego i ostrożnego podejścia. Kluczem do pokonywania tych barier jest wytrwałość i miłość do samego siebie. Akceptuj swoje ciało takim, jakie jest dzisiaj, bez oceniania. Świętuj każdy mały postęp, każdy zdobyty ruch. Twoja podróż do zdrowia mięśniowego nie dotyczy perfekcji, ale konsekwencji i poszanowania swoich własnych ograniczeń. Pamiętaj, jesteś silniejszy niż myślisz. Twoje ciało ma zdumiewającą zdolność do adaptacji i pozytywnego reagowania na odpowiednie bodźce. Wiek to tylko liczba, a chęć dbania o zdrowie może pokonać każdą barierę. Powszechne błędy mogą być prawdziwymi pułapkami dla tych, którzy chcą zachować zdrowie nóg po siedemdziesiątym roku życia. Wiele osób wierzy, że każdą aktywność można zrealizować bez kryteriów, co stanowi poważne ryzyko urazów i przyszłych komplikacji. Pierwszy poważny błąd to niewłaściwe wykonywanie ćwiczeń. Wykonywanie ruchów bez odpowiedniej techniki nie tylko zmniejsza korzyści, ale także może powodować uszkodzenia mięśni i stawów. Wyobraź sobie, że próbujesz zrobić przysiad bez odpowiedniego ustawienia.
To może obciążyć kolana i spowodować niepotrzebny ból. Innym częstym błędem jest ignorowanie sygnałów dyskomfortu płynących z ciała. Wiele osób interpretuje ból jako coś normalnego w procesie starzenia, kiedy tak naprawdę może to być ważny sygnał ostrzegawczy. Twoje ciało nieustannie się komunikuje, dlatego kluczowe jest nauczenie się słuchania go z uwagą i szacunkiem. Ukryty siedzący tryb życia jest również poważnym problemem. Niektórzy ludzie sądzą, że minimalne ruchy w ciągu dnia zastępują rutynę ćwiczeń. Chodzenie z salonu do kuchni nie równa się świadomemu programowi wzmacniania mięśni. Ignorowanie nawodnienia i właściwego odżywiania podczas wykonywania ćwiczeń to kolejny powszechny błąd. Mięśnie potrzebują specyficznych składników odżywczych i wody, aby się regenerować i rozwijać. Źle zaplanowana dieta całkowicie kompromituje wszelkie wysiłki fizyczne. Porównywanie się z innymi może być również szkodliwe. Każdy organizm ma swoją unikalną historię, a próba naśladowania ćwiczeń osób o innym kondycjonowaniu może prowadzić do frustracji i możliwych urazów. Szanuj swoje własne ograniczenia, co nie oznacza rezygnacji, ale bycia inteligentnym w podejściu. Kolejnym poważnym problemem jest niespójność. Wiele osób zaczyna rutynę z entuzjazmem, a szybko rezygnuje przy pierwszych oznakach trudności. Wytrwałość i regularność są kluczowe dla uzyskania znaczących rezultatów w zdrowiu mięśniowym. Niedocenianie roli odpoczynku i regeneracji również stanowi poważny błąd. Mięśnie potrzebują chwil wytchnienia, aby mogły się zregenerować i wzmocnić. Nadmierne treningi bez odpowiednich przerw mogą prowadzić do zmęczenia i zmniejszenia wydajności fizycznej. Podróż w kierunku dbałości o nogi wymaga mądrości, cierpliwości i troski o siebie. Rozpoznanie i unikanie tych powszechnych błędów całkowicie zmienia sposób, w jaki starzejemy się i odnosimy do naszego ciała. Personalizacja rutyny ćwiczeń to nie tylko zalecenie, ale absolutna konieczność dla tych, którzy pragną zachować zdrowie nóg po siedemdziesiątym roku życia. Każde ciało opowiada unikalną historię, pełną doświadczeń, ograniczeń i potencjalnych możliwości, które muszą być szanowane i zrozumiane. Indywidualność jest kluczem do stworzenia skutecznego programu ćwiczeń. Jeśli masz artrozę kolan, na przykład, nie możesz podążać tą samą drogą, co osoba całkowicie zdrowa. Ważne jest przeprowadzenie wcześniejszej oceny przez profesjonalistów zdrowia, którzy mogą zmapować Twoje specyficzne warunki. Istnieją proste strategie dostosowywania ćwiczeń do Twoich potrzeb. Osoba z ograniczoną mobilnością może wykonywać ruchy w pozycji siedzącej, używając krzeseł jako wsparcia. Inna osoba, mająca większą elastyczność, może inwestować w ruchy stania z kontrolowanymi przesunięciami. Intensywność także musi być dostosowana. Nie ma jednego modelu, który pasowałby do wszystkich. Niektórzy mogą zrobić więcej powtórzeń, inni potrzebują dłuższych przerw między ćwiczeniami. Ważne jest, by respektować sygnały płynące z własnego ciała nie rywalizując ani nie porównując swoich osiągnięć do wyników innych osób. Kondycje takie jak nadciśnienie, problemy z sercem czy cukrzyca wymagają szczególnej uwagi. W takich przypadkach ćwiczenia muszą być dostosowane jeszcze bardziej, z ciągłym monitorowaniem i częstymi korektami. Specjalista z dziedziny fizjoterapii, specjalizujący się w starszym wieku, może być dużym sprzymierzeńcem w tym procesie. Techniki takie jak pilates, dostosowana joga i aqua aerobik oferują doskonałe alternatywy dla osób, które poszukują bardziej łagodnych i kontrolowanych ruchów. Te dyscypliny pozwalają pracować nad siłą, elastycznością i równowagą w sposób bezpieczny i dostosowany do indywidualnych potrzeb. Słuchanie swojego ciała jest fundamentalne. Bóle, dyskomfort lub nadmierne zmęczenie to sygnały, które wskazują potrzebę dostosowania. Nie ignoruj tych wiadomości. Twoja rutina ćwiczeń powinna być momentem przyjemności i połączenia, nigdy cierpienia lub przymusu. Pamiętaj, że personalizacja oznacza autonomię w zarządzaniu swoim zdrowiem. Każda mała korekta, każde dostosowane ćwiczenie to zwycięstwo. Twoje ciało zasługuje na szacunek, opiekę i podejście, które uwzględniają jego unikalną i indywidualną historię. Czas, aby przekształcić całą zdobytą wiedzę w działanie. Twoje nogi zasługują na stałą opiekę i zaangażowanie, niezależnie od wieku. Kto powiedział, że siedemdziesiąt lat oznacza ograniczenie? Wręcz przeciwnie, to czas, aby odkryć swoją wewnętrzną siłę i potencjał fizyczny. Każdy ruch, każde oddychanie, każdy mały wysiłek liczy się w twojej podróży związanej z utrzymaniem masy mięśniowej. Podziel się tą wiedzą, zainspiruj innych, pokaż, że starzenie się nie oznacza zatrzymania, ale ciągłej reinwencji. Twoje zdrowie jest w twoich rękach, a teraz masz narzędzia, aby je utrzymać silnym, zwinny i niezależnym.